Teraz jesteśmy przy sklepie pięknym Gucci. Oczywiście tak jak na mojej bluzce. <laughs> Także reklamuję Wam tą firmę. Fajne torebki w sumie. W Gucci też są super perfumy, które oczywiście też bardzo lubię, kochani. Mm, następne, gdzie tam następna firma, to obok. E, zaraz Wam pokażę. To też Dior, widziałam też Diora właśnie. No i oczywiście sklep Hebe, który oczywiście wszyscy uwielbiają. E, najbardziej kobiety, więc <laughs> wiem, że bardzo lubicie <laughs> sklep Hebe z perfumami, z kosmetykami. To jest naprawdę super atrakcja. Więc mogę Wam, kochani, e, to pokazać. Mm. Więc idziemy pokazać sklep Hebe i między innymi Gucci. Stoję przed Gucci, a do Hebe za chwilę powędruję.
Zawsze to lepsze niż.